Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem. Na 20 dzień lutego Kościół proponuje nam rozważenie fragmentu Ewangelii Świętego Łukasza z rozdziału 5, wersety od 27 do 32. Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego w komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu. A był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nim do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników. Moi drodzy, kiedy wsłuchuję się w ten niesamowity fragment Ewangelii, to jest to niesamowita radość dla mnie, ponieważ Jezus przyszedł do mnie i do ciebie, do każdego z nas. Każdy z nas jest grzesznikiem. Nikt z nas nie jest sprawiedliwy wobec sprawiedliwości Bożej. I to jest dobra nowina, że Jezus przyszedł do grzeszników, przyszedł powołać grzeszników, przyszedł przebywać z nimi. I dlatego, moi drodzy, mamy do Niego naprawdę wielkie prawo. Kiedyś do świętej siostry Faustyny Jezus powiedział, że największe prawo do Jego miłosierdzia mają właśnie grzesznicy. I to jest dobra nowina, którą trzeba, żebyśmy nieustannie w sercach pielęgnowali, że Bóg przyszedł do każdego z nas bez wyjątku. Niezależnie od tego, jakie grzechy w życiu popełniliśmy, On przyszedł właśnie do nas, po to, by nas uzdrowić, po to, by nas wyrwać z naszych grzechów, po to, by wskazać nam drogę nowego życia. Otwórzmy się na tę dobrą nowinę. Otwórzmy się także na Jego obecność. W tym czasie Wielkiego Postu trzeba, abyśmy wsłuchiwali się w Boże Słowo, abyśmy podejmowali refleksję nad naszym życiem, abyśmy podejmowali łaskę nawrócenia.
bo łaski Bożej nam nie zabraknie, bo Jezus przyszedł właśnie dla nas. Przyszedł po to, by wyrwać nas z komory celnej, by powołać nas, byśmy poszli za Nim, byśmy za Nim kroczyli w naszej codzienności. Myślę, że nie muszę wam mówić o tym, bo tego też doświadczamy, że to chodzenie za Jezusem jest największym szczęściem i największą radością. Doświadczenia tej radości i wam, i sobie życzę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.